To było Concerto per Quartetto A-dur Francesca Durantego. Grał zespół Concerto Köln. Zbliża się szósta, zatem kończymy to wydanie Muzycznej Nocy Euroradia. Dziękuję za uwagę, Krzysztof Dziuba. Do usłyszenia.
Fantazja Polska.
Przed mikrofonem Marek Zbyżykowski, witam i zapraszam do wysłuchania mszy e-moll Stanisława Moniuszki oraz nokturnów Fryderyka Chopina w interpretacji Kevina Kennera i Dank Tysona. Wśród siedmiu mszy Moniuszki cztery powstały do tekstów polskich. Słowa do mszy e-moll i a-moll kompozytor zaczerpnął z poezji Antoniego Edwarda Odyńca. Msza Piotrowińska B-dur napisana została do religijnych wierszy Justyna Wojewódzkiego, a pieśni żałobne, jak określił mszę za zmarłych kompozytor, do strof Alojzego Felińskiego. Liturgiczny tekst łaciński znajdziemy w mszach Des-dur i Es-dur. Przed nami napisana w tysiąc osiemset pięćdziesiątym piątym roku msza e-moll na dwa soprany, alt, chór żeński i organy do słów Antoniego Edwarda Odyńca. Adresatem dedykacji był zaprzyjaźniony z kompozytorem ksiądz Adam Krasiński, uhonorowany w owym czasie sakrą biskupią oraz funkcją sufragana wileńskiego. Części Kyrie, Gloria, Graduale, Credo, Offertorium, Sanctus, Benedictus i Agnus Dei. Wykonawcy: Marta Boberska, sopran, Agnieszka Relis, alt, chór Filharmonii Narodowej pod dyrekcją Henryka Wojnarowskiego oraz Andrzej Białko, organy.